Oh yeah, siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Solak, witam was w kolejnym audiologu. E, tym razem dzisiaj, ludziska, będzie tylko informacyjnie, chciałem wam przekazać właśnie kilka e, takich ważniejszych informacji, e, dlaczego mnie nie było e, tak e, długi dosyć czas, no jakby nie było to dwa tygodnie, e, chociaż od e, bardzo długiego czasu wysyłam wam tylko co tydzień jeden filmik co weekend. E, ostatnio wysyłałem właśnie z Asasyna e, trzeciego multiplayer e, dwa tygodnie temu właściwie. E, no i jak tu tak zauważam, że co dosłownie kilka filmów wstecz już, już było dwa miesiące e, temu e, publikowany jakiś tam e, nowy film. E, także no ciężko, ciężko mi kurczę tutaj powiedzieć, em, czy wrócę do jakiegoś takiego mm, większego, e, do większej aktywności. No raczej, raczej chyba e, się nie zanosi, dlatego że raz, nie mam czasu, żeby w ogóle grać, kompletnie w ogóle nie gram e, w gry. E, Dwa, mm, są, e, no może troszeczkę też e, brak takiej troszeczkę motywacji do, do dalszego działania, chociaż e, ja żyję i mam się dobrze, tak e, troszeczkę mój kanał na YouTubie mm, odstawiłem e, w moim życiu. Ale być może pra-, pracuję w tej chwili e, nad takim ważnym projektem, e, dlatego że właśnie jako że e, bardzo mało gram i mój skill w ogóle jest e, poniżej e, zera, <laughs> właściwie bliski zeru, może nie poniżej, ale właściwie blisko, bliska, blisko zeru. E, tak kurczę, e, no chodzi po, o, no i widzicie, e, chodzi po prostu o to, że e, nie gram tak dobrze jak e, kiedyś i, bo właściwie w ogóle nie gram. <laughs> W sumie to jest puenta e, tego, co chciałem powiedzieć. Także tak, ciach, podsumowanie, nie gram. E, i dlatego ciężko mi w ogóle cokolwiek e, nagrać, bo no nie gram. E, słuchajcie, druga sprawa. Mm, miałem y, niedawno, właśnie wysyłałem, znaczy niedawno, trzy tygodnie temu wysyłałem Call of Duty e, Advanced Warfare. E, była to bardzo fajna rozgrywka i dopiero wczoraj się skapnąłem, że mm, usunąłem sobie całkowity ten trzydziestotrzyminutowy film, bo ten pierwszy odcinek był e, dziewiętnastominutowy, potem drugi miał iść chyba tam osiemnastominutowy, czy jakoś tak. E, no poczekajcie, nawet to sobie odliczę.
A nie no, nawet krócej w sumie. W sumie nawet krócej. czternaście, około piętnaście minut e, tamten miał mieć. E, I no kurczę, do tej pory jeszcze mam jako taką ścieżkę audio nagraną, ale e, już chwileczkę, trzydzieści trzy minuty i tu sześć minut, a no to nie, to więcej, więcej coś tam było tego. E, no kurde, sam się zdenerwowałem właśnie, bo chciałem wam jeszcze pokazać kolejny gameplay, ale no usunąłem sobie go po prostu i no jestem w szarej dupie, po prostu nie będzie już kolejnego odcinka z Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer. A szkoda, szkoda, bo sam się też zdenerwowałem, dopiero się wczoraj kapnąłem, że ja to usunąłem. Ale nawet nie wiem kiedy, nie pamiętam, bo rzadko e, się tym zajmuję. E, druga sprawa jest taka, że mm, będziecie mieli okazję zobaczyć sobie e, vlog. E, tak, vlog, taki, taki typowy vlog e, z wycieczki, bo niedawno, e, muszę się pochwalić, e, miałem taki króciutki urlop od e, właściwie wszystkiego, od e, polskiej pracy e, i internetu ogólnie. E, miałem taki króciutki urlop, wyjechałem do Włoch na kilka ładnych dni, no prawie tydzień. E, dlatego też nie było wcześniej, w tamtym tygodniu nie publikowałem żadnego filmu. No i pomyślałem sobie, że jednak będę musiał e, wam e, zrobić taki, taki mały update e, tego, co się dzieje. E, no, no ogólnie na, na, na kanale, bo miałem wam wysyłać właśnie Call of Duty Advanced Warfare wczoraj, ale się zorientowałem, że po prostu usunąłem tego, tego gameplaya i niestety tego już nie wyślę wam. No szkoda, no żałuję naprawdę, ale no jakoś musiałem to po prostu usunąć. No i tyle. Mm, dobra ludziska, bo miałem zrobić to naprawdę krótko, a już cztery minuty gadam. E, kolejna sprawa e, to taka, że e, pla planuję, pracuję e, nad e, nowym właściwie programem, już e, do tego mam e, odpowiednie środki, e, że tak powiem, e, no kurczę, no chciałem to inaczej ująć, ale, ale niech będzie tak. E, po prostu kupiłem sobie do tego odpowiedni sprzęt, by coś zrobić. W sumie to mogę powiedzieć, e, będę prowadził po prostu program e, tutaj u mnie na kanale, e, więc jeżeli będziecie ciekawi oczywiście co, co to będzie, no to e, powiem wam tylko tyle, że będę po prostu nagrywał program co tydzień. Jeszcze nie do końca wiem, jak go nazwać. Nie, no właściwie wiem, jak go nazwać, tylko muszę się jeszcze dobrze zastanowić nad tym. E, I będzie to po prostu program taki bardziej rozrywkowy, w którym pokazuję siebie.
No i to właściwie tyle. E, gameplaye oczywiście będą jakieś, ale sporadycznie, e, dlatego że po prostu nie mam czasu grać. Mm. Ostatnia sprawa e, to taka, że właśnie wczoraj chciałem wam nagrać Call of Duty Black Ops dwa Zombie, e, poradniczek z Nuketowna, e, ale zorientowałem się, że e, moje, moje outro, e, które było zapisane w starym Sony Vegasie siedem zero, e, nie podejdzie mi do mojej nowej trzynastki i kurczę, muszę go robić od nowa, a to znowu wiąże się z tym, że mi to zajmie czasu. Mm, troszeczkę, także kurczę, e, no muszę znowu go przełożyć, także dzisiaj e, dostaniecie ten e, audiolog właśnie informacyjny, e, w następnym tygodniu dopiero lub e, w środa, czwartek, e, środek tygodnia ogólnie, e, ale mówię, nie obiecuję, raczej, raczej nastawcie się na to, że to będzie za kolejny weekend właśnie poradnik z Call of Duty Black Ops dwa Zombie z Nuketowna. I właściwie to, jeżeli dobrze mi pójdzie, dzisiaj zabieram się do montowania właśnie takiego tego vlogaska z Włoch. Także będziecie mieli okazję właśnie mnie zobaczyć, bo no troszeczkę tam zaszły jakieś zmiany, prawda, przez te trzy miesiące, które były, wcześniej publikowałem siebie jako taką twarz i tak dalej. Teraz pewnie będziecie zaskoczeni, jak, jak teraz wygląda właściwie. Ale okej, dobra, to już więcej na ten temat nie będę gadał, bo nie mam czasu. osiem minut już minęło, sorry za ten czas e, zajmowany, ale mam nadzieję, że przynajmniej wyjaśniłem kilka kwestii. I to właściwie by było na tyle. E, Mam nadzieję, że też zrozumiecie, bo troszeczkę zaniedbałem ten kanał, chciałbym go odświeżyć, ale zupełnie nowym contentem tego. Na razie wszystko zbieram do kupy, na razie jest tylko pomysł, ale liczy się też realizacja, bo chciałbym, żeby to po prostu dobrze wyszło, a nie takie na, na odpał, że tak powiem. Dobra, i, i to by było na tyle właściwie. Ja się z wami żegnam. W tej chwili mam nadzieję, że jeszcze będziecie oczekiwać moich nowych produkcji. Mówię, jeszcze dwa filmy lub trzy będą takie e, typowo z mojego, e, mojego kanału wzięte, e, także jeszcze starym systemem lecimy, ale właśnie za niedługo, mm, jako że jeszcze, jeszcze dawniej, jeszcze tylko to powiem, e, dawno, dawno temu sobie założyłem, że co jakiś tam e, E, jubileuszowi, jubileuszowy widz e, będzie wpadał. Ja będę e, otwierał, że tak powiem, nową, e, nowy content, właśnie nową koncepcję e, kanału, żeby go po prostu mm, troszeczkę urozmaicić. Ten kanał ogólnie, bo ja na początku nie miałem się opierać tylko na gier, ale że to właśnie trwało, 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 aż tak już prawie cztery lata. No może nie, nie do końca, bo, bo właściwie trzy lata robiłem podsumowanie trzy miesiące temu, ale w czerwcu zakładałem ten kanał w dwa tysiące jedenastym roku, e, także no właściwie dwa miesiące niecałe już. Mm, d-, za dwa miesiące niecałe będziemy obchodzić e, założenie kanału czteroletnie. Tak, to mogę tak jeszcze ująć. E, bo dokładnie założyłem je w czerwcu czternastego dwa tysiące jedenastego właśnie roku. E, no i co? E, no i kurczę, właśnie, no sądziłem, że to się inaczej potoczy, no ale no cóż, no, nie można być za bardzo pewnym. E, może z drugiej strony to też fajnie się złożyło, że po prostu jakby e, dojrzałem do niektórych rzeczy i teraz mam takie, że tak powiem, inne patrzenie na, na świat. Może troszeczkę to się zmieni, lepiej to będzie wyglądało niż dawniej by mogło. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Oczywiście wszystko zależy od was. Jeżeli się to nie przyjmie dostatecznie dobrze, to po prostu no właściwie będę jeszcze tak myślał, myślał nad, nad tym, czy, czy w ogóle jeszcze kontynuować na YouTubie cokolwiek. Jeżeli oczywiście mi się ten pomysł nie uda. No ale bądźmy dobrej myśli, wszystko zależy od was, także mam nadzieję, że wam się spodoba to, co dla was szykuję. A jeśli chodzi o jakieś dalsze informacje, no to tak jak mówię, no e, vlogasek z Włoch na pewno e, będzie, bo dopiero będę się, do, no właściwie tak, jest pierwsza, pierwsza godzina, sobota, znaczy właściwie to już niedziela, będę zabierał się za montowanie e, tego vloga, ale najprawdopodobniej wam na następny weekend, ewentualnie jeżeli nie będę mógł się doczekać w środę, w środku tygodnia lub odwrotnie. No, można powiedzieć, że czekajcie, czekajcie, kurczę, już niedługo e, będzie e, ten vlog e, z mojej podróży we Włoszech i właściwie to tyle. Także dzięki wielkie za oglądanie, za wysłuchanie. Mam nadzieję, że wysłuchaliście do końca tego audiologu. Ojej, dwanaście minut, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że wytrwaliście, że gdzieś tam sobie coś robiliście w międzyczasie i słuchaliście. E, także cóż, ja czekam na was, na wasz odzew e, i właściwie wszystko zależy od was.
Jeżeli e, będzie tak, jakbym chciał, no to fajnie, będziemy mieli nowy content, nowy program e, w NiceShotTV. Jeżeli nie, no to trudno, bo jak wiecie, ja robię to tylko i wyłącznie z pasji. E, może pasja to, to, to tak troszeczkę nad wyraz brzmi, ale na pewno z takiego zamiłowania, po prostu to lubię, lubię to co robić, e, lubię, <laughs> lubię robić, lubię nagrywać e, filmiki, jest to moje hobby e, na pewno, ale no nie zarabiam na tym, żeby po prostu to ciągnąć w nieskończoność, także no kiedyś, kiedyś musi być po prostu ten koniec, jeżeli, e, jeżeli będę to zaniedbywał, no to na pewno tak się skończy głupio, ale tego bym nie chciał. Dobra, dzięki wielkie za wysłuchanie, do zobaczenia w następnym wideo, bo następne wideo na pewno będzie już w przyszłym tygodniu, także na razie.